No siemanko, siemanko, witam was na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie moją nową postacią. Grom, trafiłem go wczoraj z Megaboxa i myślę, że zagramy sobie w zadymkę. No już mam 43 zadymiarzy. Możecie też dołączyć do mojego klubu. No mamy jeszcze jedno miejsce wolne, ale jest na razie spoko. Dzisiaj trochę pucharków wbiliśmy. W lidze klubowej też nie idzie tak najgorzej, więc możecie wbijać. Dobra, to ja już nie będę przeżywał i zaczynajmy. Zgłośnię grę i nie będę się odzywać.
Things exploding. Grostoska.
Hashtag I'm so gonna win everything.
I am left with my own nose. Don't mess with the West. Must remember bring walkie-talkie. I do not I go now. Don't move. I will be returning. Optimism is lack of information. Back then, we all had to suffer. Don't mess with the West. Must be careful.
Dobrych przeciwników nam nawet dobrało. No dobra, strzelamy gola. Ale dobrych przeciwników nam nawet dobrało. Ten właśnie Buzz dużo robi u nich. No więc nie ma tak na przykład jak dzisiaj moja pierwsza runda, że po prostu jakichś słabiaków mi dobrało i oni nawet nie wiedzieli, że piłkę mają przyjmować. Po prostu pewnie wzięli tryb. Taką Shelly miałem, Colta. Dobra, myślę, że to jest wygrana już raczej, no bo wątpię, żeby oni nam zagrozili. Nie. Dobra, wygrana.
Dobra, wygrana. Może kogoś A nie, bo nie mam nikogo teraz tutaj. No to spróbujmy zagrać jeszcze jedną mapę konkursową. Tylko zobaczymy kim. No to 8-bitem zagramy. No dobra. Możecie też napisać w komentarzach, czy wolicie, że jak montuję filmy, dodaję różne efekty, czy bez montaża, po prostu wrzucam. Ej, nawet dobra gierka. No więc dobra, chyba mamy raczej tutaj wygraną.
No i bardzo pięknie. No to co tutaj jeszcze mamy? Możemy spróbować jeszcze jedną w sumie to zagrać grę. Teraz jeszcze raz 8-bitem. Spróbujemy zrobić misję. No i może otworzymy Big Boxa. No więc dobra. Tutaj jakaś baba pro. Na razie przegrywamy. Kurczę, oni zdobywają tutaj. No dobra, no to chyba tutaj mamy przegraną. No właśnie. Kurczę, no myślę, że możemy jeszcze jedną szybką rundkę zagrać tutaj. I otworzymy sobie tego Big Boxa. Albo dobra, to ja już przeminę tę rundę. Dobra, no więc wygraliśmy i mamy zrobioną tę misję. No więc sobie otworzymy już tego Big Boxa. No czwórka, no ale nic nie ma. No więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Na razie, cześć!